W minioną niedzielę, 16 lutego w świnoujskim pensjonacie Laguna odbyły się mistrzostwa w malowaniu artystycznym wzorków na kawie. Do konkursu przystąpili reprezentanci świnoujskich kawiarni, które na co dzień serwują aromatyczny, czarny i gorący napój, który przed wydaniem konsumentowi barysta dodatkowo ozdabia odpowiednim motywem, artystycznym wzorkiem, używając do tego spienionego mleka. Więcej na temat konkursu, barystów i malowaniu mlekiem powiedziała przedstawicielka organizatora Magda Hrycan.
Imprezę zorganizowaliśmy tak naprawdę z inicjatywy tutejszych świnoujskich baristów. Bardzo nas oczywiście ta inicjatywa cieszy, bo na co dzień pracujemy z kawą i jesteśmy w stowarzyszeniu Baltic Coffee Collective, które ma na celu krzewienie kultury picia wysokogatunkowej kawy. Dzisiaj co prawda nie wysokogatunkowa kawa na barze głównym, tylko malowanie mlekiem. Bardzo widowiskowa konkurencja, jest to też konkurencja na Mistrzostwach Świata Baristów. Także no zobaczymy, co nam tutaj świnoujscy bariści pokażą, bo tak naprawdę jest to regionalna impreza, tutejsza, tu u nas za barem będą tylko świnoujścianie.
Właśnie. Jasne, czy wiadomo już, ilu tych świnoujścian się zgłosiło?
Na razie mam 8 osób, mam nadzieję, że jeszcze ktoś dojedzie, bo są zgłoszenia, że się spóźnią, także czekamy.
Czyli można powiedzieć 8 osób, czyli 8 lokali.
Tak, z tym, że z jednego lokalu jest dwóch baristów.
Mhm. Pani Magdo, barista to jest zawód taki konkretny, czy to jest takie no, fajne przyzwyczajenie, fajne działanie smakoszy czarnego trunku?
Znaczy, no barista już teraz jest to tak jakby samodzielny zawód, bo coraz więcej kawiarni stawia kawę na pierwszym miejscu i tak naprawdę coraz więcej pracowników interesuje się tą kawą. Jest to bardzo wdzięczny produkt. Barista ma duży wpływ na to, jaką kawę wydaje, więc tak naprawdę można powiedzieć, że jest też artystą w pewnym sensie, bo to od niego zależy, jak ta kawa będzie smakowała.
Rozumiem, Pani Magdo, że przyjacielem baristy to jest ekspres ciśnieniowy.
Włoska zasada 4M mówi tak naprawdę, że są cztery składniowe na wydanie dobrej kawy. Jest to ekspres, jest to młynek, jest to ręka baristy i przede wszystkim jest to ziarno kawy.
Mhm.
Więc to są cztery składniowe na wyjście prawidłowej filiżanki kawy.
A gdzie w tym wszystkim i na którym miejscu jest smakosz?
<laughs> Smakosz jest już tak jakby tylko odbiorcą tego, co barista jest w stanie zrobić z tych wszystkich czterech elementów. Więc no, tutaj to jest tak jakby on ocenia pracę i bariści naprawdę się bardzo starają, żeby ta ich praca była wysoko oceniona.
Zapytam jeszcze, kawa ziarnista czy instant?
<laughs> Nie no, zdecydowanie kawa ziarnista i zdecydowanie 100-procentowe arabiki.
Rozumiem, że jeżeli konkurs, to i oceny. Co będziecie oceniali?
Oceniane będą dzisiaj, w związku z tym, że jest to puchar latte art, czyli puchar malowania mlekiem po kawie, będziemy oceniali jury, w którym główną rolę pełni wieloletnia wicemistrzyni Polski, bo w 2016, 17 i 18 i 19 została wicemistrzynią Polski latte art, czyli dokładnie to malowanie na kawie. Będziemy oceniali kontrast, będziemy oceniali położenie tego wzoru na kawie, także no, sędziowie też będą mieli co robić.
Rozumiem i smak również brany jest pod uwagę.
Nie, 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 dzisiaj smaku nie. Dzisiaj tylko wzorek się liczy.
Smak mleka.
Nie, też nie. W ogóle nie będą próbować, nie będą dotykać ustami tej kawy. Sędziowie dzisiaj zadanie ich jest wskazać palcem najładniejszy, najlepiej wykonany wzór. I ta filiżanka wygrywa.
Czyli oceniają wzrokowo tylko.
Tak, tylko i wyłącznie. Dzisiaj tylko, tak.